Gotham City, czwartego lipca, dwunasta czasu wschodniego. Dobrze się grilluje z rodzinką. Moja rodzina ma inne plany. Batman. Byłem ciekawy, kiedy... O, i jego chłoptaś. Nietoperz chce, żebyś wsadził mnie do paki? Jestem odrobinę rozczarowany.
Wybacz, ale trochę się śpieszę.
Dzieciaki, ciągle gdzieś im śpieszno.
Ale ja nie mówię do ciebie.
Star City, czwartego lipca, dziewiąta zero jeden czasu pacyficznego.
Nareszcie! Nie wiedziałem już, co zrobić, żeby zwrócić na siebie choć odrobinę uwagi.
Robi to, żeby go zauważyć? Wolałbym, żeby ten sopelek nam nie przeszkodził.
Szkło łatwo się tłucze.
Bardzo śmieszne. Możemy iść? Dziś jest ten dzień.
Pearl Harbor, czwartego lipca, szósta zero dwa czasu hawajskiego.
Pewnie nie możesz się doczekać.
Teraz, mój królu, myślę tylko o tym, co robimy tutaj.
Więc?
Więc nie mogę się doczekać. Dziś jest ten dzień.
Central City, czwartego lipca, jedenasta zero trzy czasu centralnego.
Chcesz diamenty? Poważnie? Lodowe błyskotki przestały ci już wystarczać?
No dalej, nie ma czasu na pogaduchy.
Spokojnie, mały.
No proszę! Musisz zagadywać policję, przechodniów, a nawet zimnego? Nie, nie ma mowy. Dziś jest ten dzień.
Waszyngton, czwartego lipca, czternasta, czasu wschodniego.
Dziś jest ten dzień.
Witajcie w Przystani Sprawiedliwości.
To siedziba Ligi Sprawiedliwych.
No żeż! Wiedziałem, że będziemy tu ostatni.